Dzień dobry, tutaj Stonka. Powiem wam, na co dzisiaj trafiłam. Dzisiaj trafiłam na reklamę, posta o tym, jak z 10 sygnałów wyciągnąć informację, że ktoś jest narcyzem. I to jest nie pierwsza reklama czy tam post tego typu, który ostatnio widuję. Mam wrażenie, że od jakiegoś czasu żyjemy w świecie narcyzów i narcyzek. I ADHD-owców, bo to też teraz jest mega na tapecie. I super, ja się cieszę, że diagnozujemy, że nazywamy rzeczy po imieniu i w ogóle. Natomiast od razu pomyślałam sobie o tym, jak takie działanie, czyli szukanie informacji, czy ktoś, z kim jestem lub byłam, jest narcyzem, był narcyzem, właściwie jest, bo nawet po zakończeniu związku dalej jest, odsuwa nas od nas. Bo ja wiem, jak to jest wyjść z relacji i żyć przez chwilę takim poczuciem krzywdy i rozstrzyganiem tego, roztrząsaniem tego, jak nasz partner się zachowywał względem nas i do czego nas to doprowadzało i jak my teraz przez to się czujemy i dlaczego on tak robił i jakie on miał traumy i dlaczego jego zachowania były takie, a nie inne. Wszystko super. Tylko siadamy wtedy sobie w takim wygodnym fotelu ofiary i się w nim kokosimy i nie mamy szans nic zrobić dobrego dla siebie. Bo jeżeli damy komuś całą władzę nad tym, jak potoczyła się mu relacja i całą tą relację i jej przebieg przypiszemy do tego, że ktoś był narcyzem lub nie był narcyzem lub był kimkolwiek by nie był, to nie szukamy w ogóle w sobie, nie możemy nic w sobie poprawić, nie możemy nic w sobie zrozumieć, nawet nie dojdziemy do tego, że jest coś w nas, że wybraliśmy taką osobę, a nie inną, bo taka prawda. I zostaniemy sobie w tym fotelu i będziemy sobie w nim siedzieć i nic nie przepracujemy i mamy bardzo, bardzo dużą szansę trafić w kolejną złą relację. I ja wiem, że po zakończeniu jakiejś relacji to jest potrzebne trochę, żeby zrozumieć, dlaczego ktoś nas skrzywdził, bo to daje takie uwolnienie i temu ma służyć. To ma nam pozwolić się trochę uwolnić, trochę zrozumieć, najlepiej wybaczyć, ale musimy w pewnym momencie też wstać z tego fotela ofiary, zrozumieć, odsunąć odnośnie partnera I przejść do siebie. I to jest częsty motyw, który ja będę powtarzać, bo właściwie na wszystkie rzeczy rozwiązania zazwyczaj mamy w sobie, więc pewnie nie zdziwcie się, jak co jakiś czas będę mówić, że wracamy do siebie kolejny raz. I tutaj tak samo. Ja się trochę boję tego trendu odsuwającego nas od nas, bo się robi takie szukanie winy na zewnątrz, nawet nie winy, szukanie powodów na zewnątrz. A żeby w ogóle ruszyć do przodu i się rozwinąć i w kolejnym związku być szczęśliwszym, w kolejnej relacji, czy też tworzyć nowe relacje szczęśliwsze, no to musimy szukać w sobie. Musimy szukać w sobie odpowiedzi na te wszystkie rzeczy związkowe. I jeżeli będziemy myśleć na przykład o jakiejś sytuacji w związku, jakiegoś złego traktowania, czy tego tkwienia, czy tego, że ktoś nas tak zmanipulował, że sobie tam tkwiliśmy i się baliśmy, albo byliśmy zależni, albo dawaliśmy po prostu się szarpać tym emocjom, jest bardzo dobrze, jest bardzo źle, jest bardzo dobrze, jest bardzo źle. To dobrze jest zrozumieć, okej, on tak mnie traktował, bo ma to czy to, bo jest taki i taki, bo przeżył to czy to, ale potem zawińmy to do siebie z powrotem i zapytajmy się, dobrze, ale dlaczego ja w tym byłam? Dlaczego ja w to weszłam? Dlaczego ja nie widziałam czerwonych flag? Ja rozumiem, że ta osoba mogła być tak dobra, ale jest taki moment, kiedy przychodzi zrozumienie. Są pewne zachowania, które powinny nam dać do myślenia i to w nas jest odpowiedź, dlaczego tych zachowań nie widzieliśmy, dlaczego na nie pozwalaliśmy, dlaczego taka osoba była dla nas atrakcyjna. Tam dużo, dużo pytań można sobie zadać i myślę, że jak już skończy się troszkę taką żałobę, takie opłakiwanie tej relacji i tej złości na przykład, że dało się tak zmanipulować, że dało się tak omamić, to można dojść do tego, że okej, ta osoba, skoro już była, to była, to teraz czego ona mnie nauczyła o sobie? No nauczyła mnie na przykład, że akceptuję przez jakiś czas, że ktoś mnie zdradza tylko dlatego, że powie mi to czy to, albo że zachowuje się tak i tak. I dlaczego ja tak mam? Bo być może pamiętam taki schemat z dzieciństwa, bo gdzieś wpasowywało się to w moje rozumienie miłości.
Bo ta osoba przypomina mi kogoś z dzieciństwa. I wtedy zaczyna się fajna praca, bo dzięki temu narcyzowi, czy też komuś z problemami, kto nie był narcyzem, kto nas przejechał, w cudzysłowie, możemy znaleźć nasze jakieś zapalniki. Możemy znaleźć nasze traumy i zobaczcie, jak fajnie to się składa w to, że możemy nad tym popracować. I być może ten ostatni narcyz na waszej drodze, czy nawet psychopata jakiś, czy psychopatka, czy wariatka, czy narcyzka, ktokolwiek to nie był, to myślę, że mniej ważne jest, co to było. Po prostu zróbmy tak, żebyśmy drugi raz nie weszli do tej samej rzeki. Pomyślmy o tym, co my możemy ze sobą zrobić, żeby drugi raz nie spotkać takiej osoby na swojej drodze, a jeżeli już spotkamy, to żeby umieć ją kopnąć w tyłek dużo szybciej niż poprzednio. No, tak mnie ruszyło <laughs> dzisiaj. Ruszył mnie dzisiaj ten post, naprawdę. Bo trochę się boję, że pójdziemy w złą stronę, że pójdziemy szukać gdzie indziej zamiast na swoim podwórku, a to spowalnia rozwój. To spowalnia dojście do miejsca, w którym chyba chcecie być. Przynajmniej w którym ja chcę być. Więc zostawmy już tych naszych byłych. Podziękujmy im serdecznie, bo dzięki nim znaleźliśmy miejsca do pracy. Potem je przepracujmy i bądźmy w szczęśliwej relacji. A ja życzę wam miłego dnia.